Przejdźmy do tematu relacji z Mikołajem.
Mhm.
Jak dziś wygląda wasza relacja?
No z Mikiem w sumie dużo się nie zmieniło po wygraniu, więc ani mnie nie zawiódł, że ta relacja poszła w drugą stronę, że nagle odcięcie kompletne. Też wiele ludzi mówiło, że to jest tylko, żeby wygrać finał, a później każdy pójdzie w drugą stronę. Nie, więc tak nie było. Z drugiej strony też <clears throat> myślę, że troszkę może zawiedliśmy tą drugą część osób.
Która życzyła wam związku.
Tak, tak, to mówili super.
Czyli podsumujmy, związku nie ma.
Nie, w związku z Mikim nie ma. Ale ja niczego nie żałuję i tak miało być i naprawdę Mik jest super przyjacielem i mam nadzieję, że będziemy mieć taki kontakt jak najdłużej, bo jednak takich ludzi jest mało, a dobre osoby z dobrą energią trzeba jednak mieć blisko siebie, bo razem jest zawsze raźniej i no i wiesz, że jesteś wypadkową 5 osób, z którymi się zadajesz. No ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jest ktoś nowy w moim życiu.
No właśnie, to jest kolejny temat, dlatego że ja w swoich pytaniach przygotowałam sobie, że tak naprawdę od finału Hotelu Paradise minęło naprawdę kilka miesięcy.
Tak. Mhm.
Mam wrażenie, że widzowie nie zdają sobie z tego sprawy, że wy jesteście już w stanie poukładać sobie życie na nowo.
Tak. Tak. Mhm.
Więc pytanie, kim jest twój wybranek?
A podejrzewasz, że to jest ktoś z hotelu?
W ogóle nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, tak.
Nie, nie masz w ogóle żadnych typów. Nie, to nie jest nikt z hotelu, z żadnych poprzednich edycji też nie.
Żadnego Love Island?
Nie, nie, z konkurencji też nie.
<laughs> Bo też takie konfiguracje bywają.
Może z 1 z 10 albo z milionerów, może coś takiego.
Okej.
Ale no jest fajnie na razie tak jak jest, nie zapeszajmy. Ale jednak rzeczywiście wszystko zaczyna się tak układać. Naprawdę, jak teraz wygrana hotelu, nowa miłość, tutaj zawodowo też książka. No, jestem bardzo zadowolona.
Pytanie, wrócę tylko jednak do twojego wybranka. Jak się poznaliście i czy zdradzisz nam jego imię?
To było takie śmieszne, bo posłuchajcie, to było tak, że we Wrocławiu podszedł do mnie i zapytał się, czy może zdjęcie. No to ja mówię, o, że tak mówię, taki fajny chłopak ogląda Hotel Paradise, nie? I chciała zrobić, a on, nie, nie, czy ty byś mi zrobiła zdjęcie? Tam na ratuszu.
Okej, czyli ty myślałaś <laughs> zajebiste?
A ja wiesz, no to już do widzenia, nie? Ja mówię, a tak, tak, i wiesz, już w ogóle ten. I mówi, że on nie jest z Wrocławia. I mówię, a, to wiesz, może dobrze. I tak chciałam szybko się uciec, ale jednak zaczęliśmy rozmawiać i mówię, no czy jeżeli będzie jeszcze raz we Wrocławiu, to czy może liczyć na takie ładne zdjęcia? No mówię, że no okej, i podałam mu numer telefonu, nie podałam mu Instagrama, no bo zobaczyłam, że nie zna mnie. Więc na razie, wiesz, przy takich nowych znajomościach staram się od razu nie wyrzucać, ej, wiesz, jestem z hotelu, bo to też nie jestem żadną gwiazdą ani niczym, żeby od razu się tym chwalić.
Tak.
Oczywiście teraz jak wygrałam, Może wszystkim. Więc to nie jest też taki, wiesz, żebyś wchodzić i wszystkim to ogłaszać, tym bardziej, że jednak to jest taki specyficzny program, gdzie ludzie nie znając mnie mogą od razu mnie, wiesz, zaszufladkować.
Mhm. Poza tym mógłby pomyśleć, że jesteś po prostu w związku z Mikołajem, oglądając program.
Tak, i po co ma oglądać i się denerwować, a to jednak już było ponad pół roku temu i już, wiesz, tam jest totalny remiks.
Mhm.
No więc tak, śmiesznie.
Mhm.
<laughs>
No to co, życzymy szczęścia.
Tak, nie zapeszać.
Tak, absolutnie, nie zapeszać.